Bylebyś odszedł stąd i błyskawicznie i nie męczył zadowolonych. Jak zginiesz, w jaki sposób? Zastanawiałeś się kiedyś nad tym? Skruszy cię czas, czy raczej zgniecie tir, szczęśliwie, bez uśmierzania bólu morfiną. Teraz.
Nie krystalizowały się w nas takie podziały na czarnych, białych, czerwonych, tam zielonych i tak dalej. A w tej chwili wszyscy się okupują w tych swoich twierdzach, nienawidzą innych. No, myślę, że takie określenie, że staliśmy się niefajni, bardzo pasuje do Polaków. No nie ma w nas serdeczności w ogóle, nie ma gościnności, nie ma takiej bezinteresowności. Wszystko to jest jakiś biznes, interes. No zobacz, ja dzisiaj przyjechałem do Krakowa bez żadnych apanaży, bo tak chciałem sprawdzić, co fajnego robisz. I się no, tutaj nie targowałem o jakieś honoraria i tak dalej. Ale kogo na to stać w Polsce? Powiedz, kogo z poetów tak zwanych topowych stać na to, żeby przyjechać za darmo gdzieś wystąpić? Nie ma, zaręczam ci, że żaden tego nie zrobi. To są... No, a ja jestem akurat takim człowiekiem, żyję z terapii narkomanów, leczę narkomanów, mam jakieś z tego pieniądze, które mi wystarczają i mogę sobie pozwolić na powiedzmy taką działalność. A to jest wiersz dedykowany kolejnemu mojemu przyjacielowi, niestety już zmarłemu, Andrzej Przybielski, znany jazzman, taki free jazz prezentował, grał z Niemenem, ze Skrzekiem, z Kurylewiczem, legenda trąbki. Przez moment był nazywany drugą trąbą <laughs> w Polsce po Stańce. Ale już nie żyje. Ma natomiast piękną tablicę na kamienicy w Bydgoszczy. Tip-topami do starości. Życie składa się ze śmierci ludzi, którzy odchodzą wcześniej od ciebie. Gdybyś nigdy się nie urodził, miałbyś teraz 0 lat. Nie byłbyś wcale młody.